O, wow, widzowie, co tutaj się dzieje? Moja głowa, gdzie ja w ogóle jestem? Co to jest za miejsce, o co tutaj chodzi? Ej, jestem u Szczypsona. A czemu jestem w klatce? Co tutaj jest grane, widzowie? O co tutaj chodzi? Ej, czekajcie, bo ja nic nie pamiętam, co się w ogóle wczoraj stało. Byłam w laboratorium i później... Później nic nie pamiętam. Ej, nie, kurde... Nie, ja to chcę... Ha, halo? Ej, o, widziałam tam nick. <clears throat> Ha, halo, halo, Szczy- Szczypson?
Halo?
O!
Co ci się stało?
Co się mi miało stać?
No te głowy.
W sensie, jak, jakie głowy?
To ty nie widzisz, co ty masz na ten? Co się z tobą stało?
Ale co? W sensie... Co się mną stało?
No masz dwie głowy.
Co to jest? Czemu ja mam takie coś, widzowie? Ej, co? Szczypson, co? To są moje zwi... Ja to widzę, ty to widzisz?
Jak ja to też widzę.
Ej, nie, Szczypson.
Ty zemdlałaś mi przed chatą, więc się tu zamknąłem, nie ufam ci.
Nie, ej, nie, proszę cię. Nie, nie, ja, ja wszystko jest dobrze, ci wszystko opowiem. Może dobra, czekaj, od początku. Odkryłam laboratorium Mutant Xa i on, on mnie tam zamknął i mi kazał pić, pić wzmacniacz X i to chyba przez to. Ja wypiłam wzmacniacz X.
Zamieniasz się w mutanta.
Nie mów mi tak, nie, ja nie chcę się zamieniać mutanta. Proszę, Szczypson, wypuść mnie stąd. Obiecuję, że nic nie zrobię, proszę.
Nie, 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 nie.
Nie, nie, no nie, nie, proszę, czekaj.
Czekaj.
Nie, nie, nie idź tam. Szczypson? Pamiętajcie, że mam również drugi kanał, na którym codziennie wrzucam filmy o godzinie czternastej trzydzieści. Dzisiaj również tam film się pojawił, także wpadajcie koniecznie, oglądajcie tutaj gdzieś mniej więcej. Ale najpierw oglądnijcie ten film do końca, ponieważ jest warto. Yy, życzę wam miłego oglądania, widzowie. Wiem, że jest mocno, wiem, że się boicie, ja też się boję, nie przejmujcie się tym, ale razem damy radę.
Dobra.
Co? Nie, ej, no, ej, nie! Ej, widzowie, nie, to się nie dzieje. Szczypson, ale jestem dobra, proszę cię. Czemu ja mam jakieś dwie głowy? Ja tego nie chcę mieć. Ja pierniczę, wyglądam obrzydliwie. Szczypson, ja wiem, że wyglądam strasznie. Strasznie niż zwykle. Ale proszę cię. Halo. Obiecuję, że ja ci nic nie zrobię. Pokaż. O, o. Czemu ty mi robisz? Czy ty mi robisz pamiątkowe zdjęcia? Ja nie chcę mieć takich zdjęć, jak ja tam wyglądam. Ja nie chcę, bo ja, ja nie chcę mieć takich zdjęć.
Czekaj, muszę mieć do, do, muszę mieć do albumu.
Nie, ja nie chcę. Ja nie chcę tak... Nie. No nie, no ale takie brzydkie zdjęcie. No, no way. No way. No i co, co, co ty robisz? No i aha, jeszcze robisz to samo co z wszystkim. Nie, proszę cię, Szczypson, wypuść mnie stąd.
<laughs> No co?
Obiecuję ci, no po prostu zachowujesz się, jakbym była mutant X-em jakimś albo X-em. No błagam cię, wypuść mnie, przecież jesteśmy razem w teamie. No zostałam otruta, obiecuję, pokażę ci. Naprawdę tak wyglądam? Ja nie mogę z tego, z prawego profilu jeszcze gorzej niż z lewego. Ej, nie, dobra, słuchaj, Szczypson, chodź tutaj. Proszę cię, ja pokażę ci laboratorium.
Ale co? O czym o czym dys- dyskutować w ogóle?
No wszystko ci pokażę. No już do jasnej, ciasnej, ja ci po prostu wszystko pokażę, okej? Całe laboratorium i wtedy zrozumiesz, że ja cię nie okłamuję.
Okej?
No dobra. Ale mam cię na celowniku.
Dobra, miej mnie na celowniku, w takim razie niech ci będzie. Dziękuję ci bardzo. Och, wiesz co, i za, zaraz w ogóle jakieś współczucie, jak się czuję cokolwiek, to ty po prostu we mnie celujesz. A ja się boję, co jak ja umrę, jak ja wejdę na ten blok? Ja nie chcę na niego wchodzić. Nie.
Trudno.
Nie, ja, ja, ja nie mam zamiaru na to wchodzić. Ja nie będę ryzykować po prostu moim życiem. O, o, okej, nieważne. E, dobra, słuchaj. Musimy się zakraść do budynku, okej? Ja ci wszystko pokażę, wszystko wtedy zrozumiesz. Jakby... Musisz we mnie cały czas strzelać, ja się nie umiem skupić, jak tak we mnie celujesz cały czas.
No dobra, idź, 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 ja będę...
O nie, to są X-y. Zobacz, czekaj, o, o, o. Patrz, patrz, X-y. E, czekaj, ja sobie zjem jeszcze może złote jabłko na wszelki wypadek. E, zobacz, X. E, on na mnie też będzie iść, zobacz. E, X-ie, halo?
No tak średnio.
Czekaj, o teraz. O, zobacz, widzisz? Ała, idzie na mnie, idzie na mnie, widzisz, widzisz, widzisz się? Czyli ja nie jestem żadnym X-em ani nic, on chce mnie zabić, widzisz? Wszystko jest...
Mhm.
Ała, nie umiem sobie w niego trafić. Wszystko jest tak, jak było wcześniej. Czy ty możesz mi pomóc, czy w ogóle...
To masz jeszcze kolejnego.
Aaaa, no weź w niego strzelaj, masz pistolet i w niego nie strzelasz. Ja po prostu jestem sama sobie zostawiona. No możesz w niego strzelić?
Słuchaj, bo mi się myl, mylą, mylą mi się głowy, wiesz? Nie wiem, czy to twoja, czy jego.
Przestań! No przestań, przecież kurde, szczypson, zamiast mi pomagać, to po prostu takie rzeczy tutaj robisz. Muszę sobie sama radzić.
Masz taką samą głowę jak oni, no to wiesz.
No nie. Dobra, chodź. Obiecuję, obiecuję, że ci pokażę.
Ciężko stwierdzić.
Mam nadzieję, że wtedy zrozumiesz, że... Zostawcie mnie! O nie, ile ich tutaj jest? Dobra, słuchaj. Chodź może wodą. Wodą jest w miarę bezpiecznie. Aha, ty sobie idziesz tędy. No dobra, to nieważne. O, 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 jest mega ciężko. O, <laughs> dobra. Gdzie ty jesteś? Widziałam, jak te elytro odleciało.
Ja lecę, nie wiem, ja górą lecę, nie będę biegł.
Dobra, e, niebieski domek, słuchaj, niebieski domek. O nie, o nie. O, ej, nie umarłam od tego. A, niebieski domek, Szczypson, gdzie ty jesteś? Aha, jesteś nade mną?
No jestem na, na tym niebieskim domku.
To wejdź do środka. Jak ty wchodzisz tu? A, okej, chodź tutaj.
Nie wiem, nie wiem, czy ja tam chcę.
No nie bój się, no chodź.
Co?
No po prostu chodź.
No to ja patrzę.
No nie, no, no ale to musisz zejść tutaj jeszcze niżej. Po prostu tutaj chodź.
No to idź, proszę bardzo, na dół. Proszę iść na dół.
Ja nie mogę, no dobra. No i co? Jestem. Nic mi się nie dzieje, wszystko jest dobrze. No chodź, chodź. Śmiało, śmiało, nie bój się. Czekaj, czy tutaj są jakieś potki? Nie ma potek na niewidzialność. O, ja mam ze sobą jedną, ale dobra, może się nie przyda. Może będziemy żyć, chodź.
No i przeszłaś po tym bloku i nic się nie stało.
No już wiem, już wcześniej przeszłam, więc cieszę się, że nie jestem w stu procentach X-em. Chodź, chodź, chodź. I przestań we mnie strzelować, słyszałam, jak wymieniasz te naboje. To było kinda straszne. Dobra, uwaga. Czekaj, bo tutaj może być niebezpiecznie. Okej, okej, okej. Zobacz, po pierwsze...
To niezłe, to niezłe <laughs> laboratorium, jakby pod ratuszem.
Chodź, chodź. No to mówiłam, że pod ratuszem, no. Po pierwsze, tutaj są wzmacniacze X-a i to wszędzie. W sensie wszędzie, wszędzie, rozumiesz? I to jest trochę straszne.
No.
I więc to jest jakiś, nie wiem, magazyn czy coś. A chodź dalej tutaj, w to miejsce. Tylko proszę, jak coś to mnie obroń, bo tutaj był mutant X, właśnie tutaj byłam więziona.
Nie, nie, nie.
No weź, przestań, chodź, chodź, chodź.
Jak zobaczę go, to uciekam. Ty jesteś jedną z nich, więc...
No, nieprawda, chodź tutaj. Chodź ze mną i zobacz, co tutaj się dzieje. Patrz, jaki tu jest młyn. Widzisz?
Widzisz?
Mhm.
Widzisz? Mega młyn. Dalej idziemy. Kolejny... Gdzie ty idziesz? Gdzie ty jesteś? O, tutaj jesteś. Kolejny młyn. Widzisz?
Ale młyn. Dużo pszenicy.
Młyn, turbo młyn. <laughs> Mega dużo pszenicy. Dobra, lecimy dalej. Tutaj nie wiem, co tutaj się dzieje w ogóle. To jest mega straszne. Ja byłam, zobacz, uwięziona w tym czymś, tutaj w środku. I tutaj właśnie e, Mutant X testował na mnie wzmacniacz. Czaisz? I to dlatego taka sytuacja. I tutaj są też komputerki, e, jeżeli idziesz za mną, jeżeli nie laguje ci tak Minecraft jak u mnie. Ale dobra, e, zobacz tutaj takie rzeczy. Widzisz, test Milka, że nawet jest tutaj zapisane.
Mhm.
Widzisz?
No ciekawe, ciekawe.
No, mega ciekawe, nie wiem.
A to co to?
Tam chyba, nie wiem co tam jest, chyba nic. Może przygotowane na coś, nie mam pojęcia, ale, no ale widzisz sam, oni tutaj na mnie testowali wzmacniacz X, nie wymyśliłabym tego sobie, więc widzisz, że jestem dobra, to nie jest moja wina, że mam jakieś dwie głowy.
Wypij go jeszcze raz, może coś się zmieni.
Nie, nie mam zamiaru tego pić drugi raz, w życiu już tego się w ogóle nie napiję, to jest jakieś dziwne. Ja się boję po prostu. O moje życie, rozumiesz? No. Właśnie to chciałaś.
No i tak ci nie ufam.
Ale czemu mi nie ufasz? Chodź. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jej poszedłeś? Nie zostawiaj mnie! O dobra, już myślałam, że jej zostawiłeś. Czemu mi nie ufasz? No ale pokazałam ci przecież, że...
No z-, nie, zobacz na siebie i sobie odpowiedz na to pytanie, nie?
No dobra, no ale to może po prostu właśnie potrzebuję pomocy i trzeba mi pomóc. Rozumiesz?
Ja nie mam, ja nie mam pojęcia, jak ja ci mogę pomóc.
No ale kurde, jak to nie masz? Ty zawsze masz takie super pomysły, najlepsiejsze na świecie i teraz nie masz żadnego najlepszego pomysłu.
Ta, teraz, no wypij jeszcze raz ten wzmacniacz.
No i świetny pomysł, to wtedy już w ogóle umrę. I co wtedy będzie?
Albo trzeba, albo, albo wejść w wzmacniacz i znajdź sposób na zrobienie anty jego, nie?
Co? Antywzmacniacz. Antywzmacniacz. Ej, ma to w sumie sens, to nie jest głupie. Ej, ty czasami przydajesz się na coś faktycznie.
No widzisz.
Okej, antywzmacniacz, dobra. Chyba że pogadam z Mutant X-em, ale w sumie to zwiałam mu wczoraj, więc ja myślę, że on będzie chciał mnie zabić.
Słuchaj, ja już raz było podejście pod rozmawianie z nim, byłem nawet z sobą przed tym, ja drugi raz tu nie będę brał udziału.
No wiem, wiem, wiem. No dobra, dobra. Ach, mam nadzieję, że jakoś to przeżyję. Idę do siebie i proszę, nie, nie celuj we mnie, nie zabijaj mnie i nie mów może nikomu o tym, że mam dwie głowy, dobra?
Słuchaj.
Ale, ale pamiętaj, co dwie głowy to nie jedna.
Dobra. Myślę, że sami to zauważą.
No nie, ja po prostu będę... Nie wiem. Muszę coś wymyślić, jakiś kamuflaż na głowę. Ej, czy musisz we mnie cały czas celować?
No.
To jest niekomfortowe.
Słuchaj, widzę przed sobą X-a.
No to jak zrobię tak?
To właśnie tylko go widzę.
Aha, aha. To tak? A, to go nie widzisz w ogóle. No dobra, no dobra.
No nie, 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 ja, y, ja nie zaufam temu. Idź znajdź lek na to.
Okej.
Ale nie, nie ukryjesz tego przed innymi. Jak ty chcesz to ukryć?
Nie wiem, ja się boję, że oni będą reagować tak jak ty. Jest mi przykro. Dobra, <laughs> Szczypson, żegnaj. Nie wiem, czy ja wrócę w ogóle z mojej wyprawy na...
Żegnaj.
A, po antywzmacniacz X.
Na dom?
Czym się?
Aha.
Nie, po antywzmacniacz X. Czym się, Filip? Mam nadzieję, że u ciebie wszystko w porządku. Bo w porządku, co nie?
Umie, umie, umie tak, umie powoli do przodu.
Na pewno?
U ciebie widzę o wiele <laughs> gorzej.
Cóż, nawet nie będę komentować. Mam łeb po prostu teraz jak sklep, okej? Jestem o wiele mądrzejsza niż wcześniej byłam. Żegnam, Szczypson yy, i dzięki.
O, może, może sprawdź, sprawdź, może to się nie przełożyło na inteligencję.
No to dawaj jakieś pytanie.
O Boże, teraz tak nie wymyślę ciężkiego pytania. Mm, kwas siarkowy sześć.
Co?
No wzór na kwas siarkowy sześć.
Nie, dobra, dobra, widzowie, ja po prostu nie będę tutaj uczestniczyła w tym teście na inteligencję oraz na liczbę I Q. Ja jestem aktualnie poszkodowana zdecydowanie, mam dwie głowy, ale pamiętajcie, co dwie głowy to nie jedna, może to zmieni po prostu wszystko, ale nie wiem, tak serio muszę po prostu... Ja chyba pójdę serio do Mutant Xa, nie, to i tak jest nadal Darek. To nadal jest Darek oraz hejter, więc może oni jakoś coś zrobią i nie wiem, będę sobą. Trzymajcie kciuki.